Dobra, pierwsza runda. Ale fajnego, ale fajnego ktoś ma skina. Czy to jakieś coś za nim? O, daleko za nim.
Dawaj. Dobra. Ten chłopak przejdzie. Dobrze. Albo nie przejdzie. Dobra. Piąty. Jeszcze gorzej. Dobra. Jeśli udało mi się przejść wiatraki, to przejdę też to. Mam nadzieję chociaż. Zepchnęli mnie, aha. Żałosne, po prostu żałosne. Już się dziady głupie spychają. Czy wybrałem idealny moment? Uuu, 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 uuu. Dobre. No i jesteśmy w trzeciej rundzie raczej. Dobrze mi idzie. Srebrny medal. Dobry wynik, czołowa dziesiątka. Zostało nas dwudziestu ośmiu. Ciekawe co teraz. Czuję, że teraz będzie jakiś survival. Typu Jump Club.
Mm. Tak myślałem, Jump Craft.
Nie
Mam nadzieję, że akurat pójdzie mi dobrze.
Dobra, Maciek, przejdę ci to.
Nie, spokojnie. O Jezus,
Lecimy. Albo jeszcze nie lecimy, gra się ładuje. Szkoda by było teraz odpaść, bo już trzecia runda to jest dobry wynik, ale finał, finał byłby na pewno lepszym wynikiem.
O, Maciuś.
Aczkolwiek nie wierzę w to, że, odpad-, że będzie odpadało szesnaście osób, no bo... Czyli będzie zostawało po tej rundzie siedemnaście osób. To super. Czemu tak dużo odpada? Nie wiem.
Macieju.
Ej, w sumie ci goście to mają trzysta I Q.
No, dawaj, dawaj, dawaj.
Mieli trzysta I Q, dopóki nie zaczęło, nie zaczęło się trochę szybciej ruszać.
Aha, trochę się zachodzi na okrążenie. O!
Oj, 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 oj.
Dawaj, Maciek, musisz. Maciek, musisz.
No w pierwszej rundzie mamy trzeci, w pierwszej grze mamy trzecią rundę. Szkoda odpadnięcia na Jump Craft, bo można było przejść. Nie oszukujmy się. Byłby wstyd na tym odpaść dla mnie, naprawdę. To jest chyba, je-, to jest jedna z moich ulubionych gier w Fall Guys, więc naprawdę wstyd mi było odpaść nad tym czymś takim. Wstyd mi by było. Zaplątałem się trochę, no ale muszę to przejść. W którym jestem rzędzie? Trzecim, czwartym, okej. Dużo osób jeszcze zostało w sumie. Puszczaj. Lecimy. Dobra, wylądować na dwóch nogach, dobra, lecimy. Tutaj ogólnie zawsze spadam. I przez to muszę się pchać na tych mło-, młotach, ale tym razem młoty udało mi się szybko przejść, więc lecimy.
Kurde, Maciek, jak na to odpadniesz, to będziesz tak słaby, nie słaba. Czemu ty idziesz?
Mam nadzieję, że uda mi się młoty też przejść równie szybko.
Maciek!
Dobra, jest. Teraz trzeba skręcić, tak żeby złapać tą bramkę. Okej. Teraz to była zła droga. Okej. Trochę nas młoty pchały, ale Przyszedłem w ostatniej chwili, ale... Mówiłem, że odpadnięcie z tej grze będzie wstydem, no a prawie odpadłem, więc trochę wstyd. Gate Crash. To nie...
Że tego
Jeśli graliście w Fall Guys, to w tej grze chodzi o to, że te takie bramki, takie, takie widzicie, one się podnoszą i opadają.
nie Fall Guys.
No i trzeba przechodzić ponad tymi, które, które są akurat...
No dawaj, Maciek. Musisz.
Które są akurat niżej, no.
Spokojnie, Maciej, rozluźnij się.
Ta gra raczej jest jedną z też z moich ulubionych, więc jak na razie dobrze mi losuje, dobre gry dla mnie losuje.
Rozluźnij się.
Aczkolwiek na Truck Riderze prawie odpadłem, więc nie wiem, czy powinienem się wypowiadać. Ale będzie git. Dobra, to będzie prawda. Zdążę. Uff, było blisko. Dobra, teraz ta opada. Więc ja tędy idę. Dobra, ta opadła, odpadnie kiedy je. O, no to już się pomyliłem. Raz, dobra, będzie git, będzie git. Oj, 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 jeszcze muszę raz podejść, a już dużo osób przechodzi, więc nie wiem, czy mi się uda. Na szczęście się udało, dobra. Dobrze, druga runda. Spokojnie. Znowu niepewnie przeszedłem, co prawda, ale...
Maciek, musisz to się, co wygrał się pewnie gry w Fall Guys.
Najważniejsze jest to... Najważniejsze jest to, że przechodzimy do trzeciej rundy. Drugi raz w tym odcinku, więc...
Maciek.
Jest dobrze. Chyba. Jest dobrze. Jest na pewno dobrze, jest dobrze.
Ok.
Miejmy nadzieję, że teraz też będzie gra, którą lubię, typu... Takie...
A nie, Paweł.
To jest Swiveller chyba to się nazywa. Żeby nie jakiś Jump Club, czy jakieś takie inne. Skakanki, czy inne. No takich nie lubię.
Halo?
Niektóre też nigdy nie grałem, ale... Co to będzie? Co to będzie? Co to będzie?
Dobra. No.
Co to będzie? Uwaga.
Dobra.
O Jezu.
Dobra.
No to chyba na trzeciej rundzie się skończy, bo ja w tej grze za...
Lepiej.
Ja w tej grze zawsze mam tak, ogólnie,
Tak, to jest. Co?
że ja mogę przejść praktycznie całą mapę bez zostania tym owockiem, a jak jestem na samej końcóweczce, na przykład pierwszy, drugi czy trzeci, to wtedy mnie zacznie wszystko trafiać.
To. Paweł.
Wszystko będzie leciało akurat we mnie. Okej. Tutaj trzeba skakać. Miejmy nadzieję, że ludzie nie będą aż tak mądrzy, że będą to łatwo, nie będą tego łatwo przechodzili. Okej, coś mi się chyba nagrywanie wyłączyło, tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że nie. Zaraz będę się to sprawdzić po tej rundzie.
Hop. Okej. Jeszcze nie jest źle, dobra, jak się kto mnie trafia, to jest źle. O, jest bardzo źle, oj nie. Oj nie.
Maciek już się załadowałem.
Czekaj tylko, jak w ogóle przyszedłem te owocki. Chyba dzisiaj nie, nie będzie mój pierwszy raz. Indywidualny. Chociaż może, jeśli teraz nie będzie we mnie wszystko leciało, a będzie już jak widzimy. No jak zwykle. Nie może być gry, w której... No, no. Proszę!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dwa.
Odpadniesz, odpadniesz, odpadniesz.
Dwa.
Proszę, proszę, odpadnij. Nie.
Wyścig z tym gościem będę!
Nie.
Jest! Ostatni wszedłem, ale uff. Ależ było blisko, teraz mogę sprawdzić, czy nagrywanie mi się wyłączyło.
Nie, na to. Nie.
Na szczęście mi się nagrywanie nie wyłączyło.
Nie, Maciek.
Udało się na cztery, na, jako ostatni, ale się udało, było tak blisko, tyle brakowało. Wy tego nie widzicie, co pokazuję, naprawdę niewiele zabrakło, abym odpadł. Tam koleś biegł za mną. Znaczy, chyba pierwszy raz wszedłem i grałem, grając samemu te owocki, no i jestem tak... To już mógłby być finał, ale to nie będzie raczej finał. Chyba że to byłby heksagon. O Jezu, siatkówka. No to chyba po mnie. Tak mówiąc szczerze. Ogólnie w rzeczywistości uwielbiam siatkówkę i grać, i oglądać, ale w, w Fall Guysie nienawidzę.
Tak, grać.
Tylko raz wygrałem.
Paweł, gramy w siatkówkę.
Ale miejmy nadzieję, że teraz będzie lepiej.
Dawaj, Maciuś.
Gramy mecze jeden na jeden. Ten, kto wygrywa, idzie dalej, ten, kto przegrywa, odpada. Proste raczej.
Maciek, ma, ma, Maciek. Mm. Czy coś uda się trafiać? Nie bądź jak Paweł. Dobrze.
Przebijam piłkę.
Przeszedłeś przynajmniej.
Nie odbijesz, dobrze. jeden zero. S, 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 S. Za łatwo. Za łatwo, widzowie.
Teraz powinno być tak, się Pawłem.
Już chłop wyszedł. Już awansowałem, więc S. Już jest finał dla mnie. Hexaring, nienawidzę tego. To jest chyba najgorsza mapa, tak szczerze mówiąc, w całej grze. Bo to jest heksagon, kto wie, jak, ten wie, jak wkurzający jest heksagon. I to jeszcze na obracającej się tubie, czyli połączenie roll-offu z heksagonem. Nie, nie da się zrobić bardziej wkurzającej gry niż połączenia roll, roll-offu z heksagonem, naprawdę. Dobra, mam skok naprzeciwko siebie. Nie, nie mam. Nie, nie mogę skakać. Tamten koleś może skakać, więc miejmy nadzieję, że oni to robią. Mhm, dobrze wiedzieć. A ja już... A mi już jest źle, dobra, dobra. Jesteśmy w finale, to, to cieszy. Trzecia runda i finał jak na mój odcinek to bardzo dobry wynik. Dobra, musimy biec tam. Musi...
W skrócie Pawkon jest bardzo słaby.
O, tu jest duże miejsce, tu jest duże miejsce, dobra. Teraz po prostu trzeba biegać tutaj.
Pierwsza osoba odpadła.
Tak, żeby, nie, nie, tak, żeby mnie nikt nie zrzucił. Zrzucił. Jedna, jeszcze, jeszcze pięć osób niech odpadnie i wygram. A ja, ale ja, ja będę drugą. Ja dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!